Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał na moim kanale. Zanim jednak zaczniemy, zachęcam do tego, abyście skorzystali z linku w opisie tego materiału. Dzięki temu będziecie mogli dołączyć do moich mediów społecznościowych, wesprzeć mnie, ewentualnie nawiązać ze mną współpracę. A dziś na tapet bierzemy sobie pozycję Młodość Blueberry'ego. Jak ja się cieszę, że w końcu mogę wrócić do tego westernowego zawadiaki, trochę takiego szulera, który lawiruje pomiędzy jednymi a drugimi, gra w pokera, czasem podrywa dziewczyny. Tylko hola hola, może nie tak od razu. Historie, które widzieliście wcześniej na moim kanale, mówiąc właśnie o młodości Blueberry'ego tutaj obecnie, czyli tym wcześniejszym, po prostu pod napisem Blueberry, albo może, przepraszam, pod tytułem, były już przedstawione jako człowieka, który był w stopniu oficera porucznikiem, który potrafił <clears throat> już no tak naprawdę w każdej sytuacji sobie jakoś poradzić, a tutaj mamy historię, którą dopiero tak naprawdę poznajemy od początku. Dlaczego? Dlatego, że właśnie są to losy, zanim stał się tym oficerem, zanim stał się tym żołnierzem i w pewnym sensie zrealizował chyba swój plan po nieszczęściach, jakie go spotkały. Dlaczego? Dlatego, że ja nie ukrywam, nie znałem tej serii po przeczytaniu serii Blueberry i to, co tutaj się dowiedziałem, trochę mnie zaskoczyło, gdyż jak się okazuje, Blueberry stał się żołnierzem z przypadku. Tak naprawdę to pewna historia, pewna sytuacja, gdzie niesłusznie został osądzony o morderstwo, zmusiła go do ucieczki z miejsca dobrobytu, z miejsca, gdzie rodzice trzymali pieczę nad jego dobrem i tym wszystkim, co tam miał. Gdyż Blueberry był południowcem. Jego podejście do ludzi czarnoskórych było takie, że po prostu są to niewolnicy, którzy mają pracować na plantacjach bawełny i mu służyć. Natomiast północ, czyli tak zwani Jankesi, jak na nich mówili południowcy, chcieli w końcu spokoju, chcieli równowagi, chcieli, aby czarnoskórzy odzyskali wolność. I tak naprawdę tutaj Poznajemy też historię nie tylko młodego Blueberry'ego, tak naprawdę gościa, który nie nazywał się tak, nazywał się Mike Donovan i ta sytuacja zmusiła go, aby poznać go właśnie jako Blueberry'ego w dalszych losach. Tutaj powiem więcej, zostało wyjaśnione, jak to się stało, że on właśnie przyjął takie nazwisko. Ale ja wam tego nie chcę zdradzać. Chciałbym, abyście to wy sami mogli poznać. Mogę tylko powiedzieć jedno. Świetna historia, która już teraz na początku prawie jego przygody pokazuje, że to, co znamy później, czyli ten jego wieczny fart i umiejętność radzenia sobie w każdej sytuacji, tak naprawdę tutaj się znajduje. I to jest świetne, naprawdę. Bardzo mi się spodobało, w jaki właśnie sposób przedstawiona została ta historia początków naszego Blueberry'ego. Jak się prezentuje sam komiks? No cóż mogę powiedzieć. Jest to standardowo ten sam format, żeby pasowało wszystko do siebie w kolekcji. Oczywiście duet Charlier i Giroud, już nieżyjących artystów, odpowiadają tak samo za tą serię. Tutaj mamy oczywiście grzbiet tego komiksu oraz jego tył. Cena okładkowa to 89,99 i tutaj właśnie widzimy młodego Mike'a Blueberry'ego. Naprawdę bardzo, bardzo bym powiedział młodego i zupełnie wygląda inaczej niż mogłoby się to wydawać. Co do samego komiksu też zauważymy pewne zmiany. Mianowicie warto wspomnieć, że tutaj, jakby to nazwać, ta kreska wygląda trochę inaczej niż przyzwyczailiśmy się. Tutaj są początki, kiedy Moebius, bo tak mówiło się na Giroud, zaczął rysować, tak, przygodę Blueberry'ego. Pierwszą z pierwszych chyba, jeżeli mogę powiedzieć. I jest to zauważalne. Spójrzcie, jak się prezentuje ta kreska. O dziwo, ona wcale nie wygląda źle. Powiem szczerze, że wygląda bardzo ładnie. Ba, tak jak w chwili, kiedy duet Herman i Greg tworzyli serię Bernarda Prince'a, też te początki były ciężkie, jeżeli zauważymy tą kreskę i tam nawet może trochę słabiej to się prezentowało niż tu właśnie. Ale zarówno w tamtym, jak i w tym przypadku czuć tą ewolucję z czasem, prawda, kiedy ten rysunek się zmienia. I tutaj właśnie zostaje to wszystko przedstawione.
Dodatkowo warto wspomnieć, że dzieje się to w trzech historiach. Mamy trzy tak jakby oddzielne tytuły. Jest odpowiednia strona, która to prezentuje, zaraz Wam przedstawię. To samo zresztą było we wcześniejszych pozycjach Blueberry'ego, ale tutaj warto zwrócić uwagę, że one są podzielone na jeszcze takie krótsze scenariusze, jakby podscenariusze może. Zauważcie, że tutaj jest napis koniec i właśnie każda kolejna, zaraz Wam to będę chciał jeszcze raz pokazać, która się kończy, też właśnie ma zawartą taką informację, prawda? Znowu jest koniec. A mimo tego, jak zauważymy, koniec jest też tutaj, gdzie zaczyna się kolejna historia. Jankes o nazwisku Blueberrym. I właśnie to jest też ciekawym zabiegiem, czyli jeżeli ja lubię sobie dzielić to na te takie właśnie historie, na te scenariusze, to tu mam jeszcze pod, czyli de facto czytając mogę jeszcze szybciej sobie przerwać i odetchnąć, przeanalizować to, co przeczytałem, poznać tę historię. I tutaj właśnie jest to w sumie na plus. I tego, jak się obawiałem, że ten styl mi nie będzie pasował, to jednak się przekonałem i naprawdę wygląda to świetnie. Ba, spójrzcie nawet tutaj. Już teraz ta twarz jest znacznie inna, znacznie bardziej, bym powiedział, się prezentuje jakoś tak inaczej, lepiej, ostrzej. I to z każdą tą stroną, z każdym tym dalszym, że tak powiem, scenariuszem prezentuje się naprawdę lepiej. Historie, które tutaj przeżywa Blueberry, jest ich masa, masę, bo on, mimo że jest południowcem, nie będzie to, że tak powiem, spoilerem, bo Blueberry już był wcześniej prezentowany, a to jest młodość, czyli to, co się działo wcześniej, tak zwany prequel. No to mimo, że był południowcem, to on uciekł właśnie, bo był zmuszony na północ i tam przyjął się jako żołnierz. Żeby było ciekawiej, wielokrotnie zmieniał tą linię frontu, żeby ostatecznie zyskać ten status oficera w północy, ale mówię, wiele przygód musiał przeżyć, bo tak jak mówię, wcielał się w lekarza, był tutaj takim tym przewoźnikiem, kurierem, o, tego słowa mi brakowało, właśnie akurat to jest ta historia. Był kurierem, który miał dostarczać listy. Dodatkowo musiał wysadzać pociąg i robić wiele, wiele innych rzeczy. Niekiedy mu nawet nie wierzono, aż ostatecznie musiał uratować samego generała Dodge'a, żeby w końcu odnieść ten sukces. I naprawdę świetnie się to czyta. Przede wszystkim ja miałem to od początku w serii Blueberry i mam to w serii Młodość Blueberry'ego. To się czyta tak cholernie lekko i przyjemnie.
Niektóre komiksy mi się ciągną i mimo, że są fajne, to mam ochotę, żeby już po prostu się zakończyły i odłożyć je na półkę oczywiście do swojej kolekcji, bo są dobre, ale czyta się je długo i się dłużą. A tutaj jest cholernie przyjemnie czytać Blueberry'ego i obawiałem się, że mimo, że to są starsze pozycje tak naprawdę dziejące się właśnie przed, nie egzekucją, ale przed historią z Blueberrym, to jednak się nie zawiodłem i świetnie się to naprawdę prezentuje. Wow, no taki duet no, nie mógł zawieść nawet na początku, nawet te jeszcze starsze historie Giroud, które się pojawiały, czy to Garaż Hermetyczny albo Arazach, no to tam już była taka lekkość, a tutaj po prostu naprawdę Blueberry jest gościem świetnie przedstawionym przez Giroud i Charliera i te rysunki, i na nie się patrzy cały czas dobrze, historię czyta się dobrze, więc to nie byli ludzie z przypadku. Naprawdę bardzo jestem zauroczony tą historią, tymi początkami i to jest też fajnie tak zrobione, bo jest pierwsza ta część taka jakby pod rozdziału dodatkowego, kiedy wtedy Donovan jeszcze, ale mówimy o Blueberrym, jest właśnie tym cywilem, później cała ta historia wojska i na końcu to, co już by nas tak troszeczkę przyzwyczaiło do tego, że jest już tym oficerem, którego znamy z głównej serii, ba. Właśnie wtedy kończy się wojna secesyjna w tym ostatnim tutaj rozdziale. Może to spoiler, może nie, wybaczcie, ale dopiero właśnie teraz, myślę, po tym tomie będziemy mogli cieszyć się tymi historiami już tego bardziej znanego nam Blueberry'ego z serii Blueberry w serii Młodości Blueberry. Ależ tych Blueberrych dzisiaj było. Wybaczcie mi, ale musiałem. Także dziękuję Egmontowi, bo to Egmont tak naprawdę odpowiada za tę historię. Jest to z cyklu Plansze Europy, Klub Świata Komiksu. I dajcie może mu szansę, jeżeli nie czytaliście, albo może właśnie wy nie macie takiej możliwości, żeby cofnąć się, ba, macie taką możliwość, żeby cofnąć się i nie zaczynać czytać tak jak ja Blueberry'ego, a później właśnie tak jak Egmont wydaje Młodość, tylko zacznijcie od młodości, żeby mieć ciąg taki jakby, prawda? Wiecie, co mam na myśli. Także z mojej strony to tyle. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału i powiem Wam tak. Oczywiście skomentujcie, polubcie, udostępnijcie, ale przede wszystkim zazdroszczę tym, którzy dopiero zaczynają przygodę z tą postacią, bo macie dużo do czytania, a u mnie powoli zbliża się to ku końcowi i jest mi przykro z tego powodu. Dlatego sobie dawkuję w odpowiednich odstępach. Oczywiście subskrypcja oraz dzwonek mile widziana, abyście byli informowani oraz na bieżąco z tym, co publikuję. Tymczasem ja z Wami się żegnam, widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia.